Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kochani świąteczny kalendarz. Udało mi się go dorwać, bo powiem Wam, że u mnie już go nigdzie nie ma. Dwa razy czarny diament, Lucky Day i różowy diament. No to co kochani, no to lecimy. Może zaczniemy sobie od Lucky Day. Kupiłam już nowy statyw, także w końcu mogę nagrywać normalnie. Mam nadzieję, że nie będzie zamazywało. I co my tu mamy? 26. Wkład, kochani, to 30 zł. Tak, nie, 40. 40 zł. I szukamy swoich wygrywających liczb. Tutaj można znaleźć konieczynkę 26, 13, 38 i 51, kochani. A mamy 27 oboka, 36 blisko, blisko, 44, 29, 28. Dobrze. O, tu odkryłam wygraną i patrzcie, ale numer. Odkryłam wygraną i jest 51. No, super. 16. A może tak powinnam właśnie od dołu zaczynać. 39 i 55. No to mamy tutaj piąteczkę wygraną, kochani, oby nie ostatnia. Dobra, mamy EE i mamy 5 złotych. Super. Dobrze, no to co? Lecimy teraz po różowy diament. Szukamy tutaj mini drożdżóweczek albo wygrywających liczb. A mamy 16, 56, 32 i 19. Ok. Gdzie te liczby? Nie ma. A tu są na dole. Dobra. 22, 44, 46, 52, 41, 59, 12, 20, 38 i 45. Niestety tu nam się nie udało nic trafić. T i P. No, muszą być jakieś pustaki. Teraz zrobimy sobie czarny diament numerem pierwszym i szukamy 25, 21, 18, 23 i 35. Można znaleźć też gwiazdeczkę i diamencik, który nam podwaja. 36, obokiem zaczynamy. 11, 31, 15, 24 po środku, 27, 39, 13, 5, 29, 34 też obok, czwóreczki nie dali, 17 obok, 19 obok, dwójeczki nie ma i ostatni rząd, 37 nie ma, 26 oboczek, 22, jedyneczka i 16. No niestety, pustaczek kolejny. Teraz zrobimy sobie kalendarz. To zaraz Wielkanoc, ale my dalej szukamy gwiazdeczek. Mamy trąbkę. Oj, dawno go nie drapałam. Tu mamy lizaka. Coś mi się tutaj podtegowało. Dobra. Tu mamy szyszki. Pod czwóreczką stroik. Ciuchcia. Jak to miło powspominać. Rękawica. Kominek. Ósemeczka, skarpeta, dziewiątka, świeca. Tu mamy skrzata, łyżwy, choinka, renifer, dzwonek. O, a my szukamy gwiazdeczki, kochani. Czy zobaczymy gwiazdeczkę? Bęben sanie, bałwanek, to nie to. Anioł, karty, sople, 21 ostatnie szanse, pierniczek, kula i kożuch. No szkoda. Mamy szansę jeszcze tu. I druga. No niestety 150, 150, 300, 300, a w bonusie konik. Także zdrapeczka jest przegrana. Szkoda. Fajna, fajna, ale szkoda. No i została nam, kochani, czarny diament. Odcineczek dzisiaj szybciutki. 17, 8, 12, 17 i 28. A mamy 11, 6, 26, dziewiąteczka, 13 oboczek. Co dalej? 19 nie ma. 38 nie ma, mamy dwa, mamy gwiazdeczkę. <laughs> Haha, super, jest gwiazda. No to nie jest tak tragicznie. 18 obok, 23, 33, 29, a mamy 28, 28, nie to, 27 nie ma. Trójeczka też nie ma. 16 obok. Piątka nie ma. 14, 25, gwiazdę jeszcze bym chciała jakąś, dali nam dwójkę i ostatnie 32, a pod gwiazdeczką 10 zł, kochani, więc mamy zwrocik. Dobre i to. To co? Na 40 zł, kochani, mamy w czarnym diamencie gwiazdę, a w Lucky Day mamy 5 zł, także mamy 15. Słabiutko, no ale co zrobić? Co zrobić, kochani? Takie jest lotto, ciężko jest wybrać cokolwiek z tych zdrapek wszystkich. Ja się, kochani, z Wami żegnam. Do usłyszenia i do następnego odcinka. Trzymajcie kciuki mocno. Szykuję dla Was coś fajnego. Albo już uszykowałam, zależy kiedy wrzucę ten odcinek. <laughs> Miłego dnia, kochani. Buziaczki. Pa!